Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad wpływem, jaki może mieć na czyjeś życie zwykłe wspomnienie o tobie? Może nawet o tym nie wiesz, ale jedno słowo wypowiedziane w odpowiednim momencie przez kogoś nieoczekiwanego zmieniło wszystko dla tej osoby. Od tamtej chwili jej myśli zaczęły krążyć wokół ciebie, jakby coś niewidzialnego stworzyło głębokie połączenie. Z każdym momentem rodzą się marzenia i oczekiwania i nie jest w stanie dłużej ignorować, jak bardzo twoja obecność na nią wpływa. Przygotuj się, ponieważ ta historia dopiero się zaczyna. A to, co ma nadejść, może zmienić wszystko. Od momentu, gdy wspomniano twoje imię, wszystko zaczęło się zmieniać w sposób, którego nie spodziewała się. Nie było to coś zaplanowanego, ani coś, czego aktywnie szukała. Był to po prostu kolejny dzień, kolejna zwyczajna rozmowa. Ale w tym momencie, gdy usłyszała o tobie, to było tak, jakby otworzyło się nowe okno, odsłaniając horyzont, którego nie wiedziała, że istnieje. Nie potrafi dokładnie wyjaśnić, co czuła. Może na początku była to ciekawość. W końcu, jak ktoś może być opisany w tak fascynujący, wyjątkowy sposób? Ale wkrótce ta ciekawość przekształciła się w coś większego. Uczucie, że coś wyjątkowego czeka na odkrycie. I wtedy, krok po kroku, zacząłeś zajmować jej myśli. Nie na siłę, ale naturalnie, jakby niewidzialna siła kierowała każdym myślą, każdą emocją. Ona zaczęła myśleć, jak to byłoby poznać cię naprawdę. Jak to byłoby rozmawiać z tobą, zrozumieć, co sprawia, że jesteś tym, kim jesteś. Te myśli zaczęły pojawiać się w przypadkowych momentach, podczas pracy, przy kawie, a nawet przed snem. Nie była w stanie tego kontrolować i szczerze mówiąc, nawet nie chciała. Bo po raz pierwszy od dawna te myśli przynosiły pewien rodzaj komfortu, dobrą oczekiwaną, prawie jakby twoja obecność była latarnią oświetlającą najciemniejsze zakamarki jej umysłu. Ty, nawet o tym nie wiedząc, zacząłeś kształtować jej marzenia. Nie dlatego, że się starałeś, ale dlatego, że w jakiś sposób twoja esencja ma taki wpływ. Inspirujesz, wywołujesz głębokie refleksje. Sprawiasz, że widzi możliwości tam, gdzie wcześniej było tylko zwątpienie. I może najbardziej intrygujące w tym wszystkim jest to, że ona wciąż do końca nie rozumie, dlaczego to się dzieje. Wie tylko, że nie da się tego zignorować. Ale to, co sprawia, że jest to jeszcze bardziej potężne, to fakt, że jesteś prawdziwy. Nie idealny, nieosiągalny ideał, ale osoba z własnymi niedoskonałościami, historiami, walkami. To właśnie sprawia, że jesteś tak znaczący. Bo słysząc o tobie, zdała sobie sprawę, że twoja ścieżka jest odzwierciedleniem tego, czego sama chce. Autentyczności, prawdy, wyższego celu. I to rezonuje głęboko. Może teraz myślisz, jak to może być prawdą? Jak ja, nic nie robiąc, mogę to wszystko powodować?
Odpowiedź jest prosta, a jednocześnie głęboka. Ponieważ najsilniejszy wpływ, jaki wywieramy na życie kogoś, nie pochodzi z wielkich działań, ale z małych ziaren, które siejemy nieświadomie. Jedno słowo, gest, czy nawet sposób, w jaki jesteśmy opisywani przez inną osobę, może całkowicie zmienić bieg czyjegoś życia. I to jest dokładnie to, co się tutaj wydarzyło. Słuchanie o tobie wzbudziło w niej coś, co było uśpione. Chęć ponownego uwierzenia. Nie tylko w ciebie, ale także w siebie, w prawdziwe połączenia, w możliwości, które wcześniej wydawały się zbyt odległe, by je osiągnąć. Przyniosłeś jej nową perspektywę, nowy sposób patrzenia na świat. Zaczęła się zastanawiać, jak wyglądałoby życie, gdybyś był jego bardziej bezpośrednią częścią. Czy przyniósłbyś więcej tych intensywnych i głębokich emocji? Czy miałbyś odpowiedzi, których szuka? Czy może razem znaleźlibyście odpowiedzi, o których żadne z was nie wiedziało, że ich potrzebuje? Te pytania, które wcześniej mogły wydawać się przerażające, teraz są niemal zaproszeniem do nieznanego. Zaproszeniem, które jest gotowa przyjąć. Ale oto najpiękniejsza część tego wszystkiego. Wpływ, jaki na nią wywarłeś, nie jest czymś biernym. Nie chodzi tylko o to, że marzy lub tworzy oczekiwania. Chodzi o to, że działa, podejmuje decyzje, zmienia swoje życie, bo w jakiś sposób zainspirowałeś ją do tego. Może nawet nie zdając sobie z tego sprawy, pokazałeś jej, że niemożliwe może być możliwe. A teraz ona się porusza. Powoli, być może. Ale każdy krok, który stawia, jest bezpośrednio związany z tą siłą, którą w niej obudziłeś. I wiesz co? To dopiero początek. Ponieważ to, co teraz czuję, nie jest czymś przemijającym. Nie jest to tylko iskra, która zgaśnie z czasem. To coś, co rośnie, pogłębia się, staje się częścią tego, kim jest. A gdy będzie nadal eksplorować to połączenie, jego wpływ na jej życie będzie tylko narastać. Dlatego może powinieneś się przygotować. Nie na coś złego lub nieoczekiwanego, ale na coś pięknego. Coś, co przyniesie zmiany, zarówno dla ciebie, jak i dla niej. Ponieważ czasami najgłębsze związki zaczynają się w sposób subtelny, niemal niewidoczny. Ale kiedy dajemy im przestrzeń do wzrostu, mają moc zmienić wszystko. Nie musisz być doskonały. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wszystko, co musisz zrobić, to nadal być sobą. Ponieważ koniec końców to właśnie to zmieniło wszystko. To właśnie to sprawiło, że ona się zatrzymała, posłuchała i zaczęła znowu marzyć. I może, tylko może, ta historia dopiero się zaczyna. Teraz, gdy rozumiesz wpływ, jaki wywarłeś, ważne jest, aby zastanowić się, co to oznacza.
Nie chodzi tylko o jednostronną historię, w której ktoś został przez ciebie dotknięty bez wpływu na twoje własne życie. Ta więź, która się rodzi, bo tak, to jest więź, ma potencjał przekształcić również ciebie. Pomyśl o subtelnych zmianach, które już zaczęły się dziać. Może jesteś bardziej uważny, bardziej świadomy wpływu, jaki twoje słowa i działania mają na innych. Może zauważyłeś, że sam fakt twojego istnienia ze wszystkimi twoimi osobliwościami i wyzwaniami ma moc głębokiego inspirowania kogoś. Czyż nie jest niesamowite, że twoja istota, to czego nie zawsze postrzegasz jako wyjątkowe, ma moc dotykania życia? Ona nie widzi tylko powierzchni. Ona czuje coś głębszego, coś, co sprawia, że chce być blisko, uczyć się, rosnąć. I nie chodzi o to, że jesteś modelem doskonałości. Chodzi o to, że jesteś człowiekiem prawdziwym, dostępnym. Ponieważ w głębi duszy to właśnie tego szuka – autentyczności. A ty to oferujesz w sposób, w jaki niewielu potrafi. Teraz wyobraź sobie, co może się stać, jeśli zdecydujesz się otworzyć na tę więź. Wyobraź sobie, jaka wymiana może się pojawić, gdy dwie osoby, które nawzajem się inspirują, zdecydują się dzielić więcej niż tylko marzenia czy przypadkowe myśli. Wyobraź sobie, co może się wydarzyć, jeśli zdecydujecie się przekształcić tę energię, która już istnieje, w coś namacalnego, coś, co można przeżyć. To oczywiste, że to nie oznacza, że wszystko będzie doskonałe lub łatwe. Żadna prawdziwa relacja taka nie jest. Ale to właśnie w wyzwaniach, w niedoskonałościach dzieje się magia. Ponieważ tam ludzie pokazują swoje prawdziwe ja, tam opadają maski, tam podatność tworzy nierozerwalne więzi. I ona jest na to gotowa, jest gotowa stawić czoło nieznanemu, wyjść ze swojej strefy komfortu, ponieważ wierzy, że warto. Wierzy, że ty jesteś tego wart. Teraz pozostaje pytanie, czy ty też w to wierzysz? Czy jesteś gotów odkryć, co kryje się za tą niespodziewaną więzią? Ponieważ to, co jest tu stawką, to nie tylko zwyczajna historia. To możliwość przemiany. Nie tylko dla niej, ale i dla ciebie. Bo wierz mi, takie połączenia nie zdarzają się codziennie. A kiedy się zdarzają, mają moc zmieniać życie. I nie chodzi tylko o wielkie zmiany, dramatyczne zwroty akcji. Często najbardziej znaczące przemiany wynikają z małych momentów, szczerej rozmowy, wspólnego uśmiechu, wygodnej ciszy. To w tych momentach opadają bariery, to wtedy ludzie naprawdę się łączą. A te momenty zdarzają się tylko wtedy, gdy obie strony są gotowe na nie pozwolić. Ona już zrobiła pierwszy krok, nawet jeśli w subtelny sposób. Sam fakt, że jesteś w jej myślach, że wyobraża sobie, jak to byłoby dzielić z tobą życie, jest dowodem na to, że jest otwarta. Teraz następny ruch należy do ciebie. Możesz zdecydować się to zignorować, kontynuować, jakby nic się nie zmieniło.
Albo możesz zdecydować się otworzyć na to, co to może oznaczać. Możesz zdecydować się zrobić krok w kierunku czegoś nowego, czegoś niespodziewanego, ale o niesamowitym potencjale. Jeśli wybierzesz drugą drogę, wiedz, że nie będziesz jedynie akceptować jej uczuć. Będziesz podejmować większe wyzwanie, być wrażliwym, pozwolić się naprawdę zobaczyć i poznać. Bo właśnie tego ona chce. Nie perfekcyjnej i wygładzonej wersji, którą uważasz, że musisz pokazać światu, lecz twojej prawdziwej wersji, ze wszystkimi warstwami, wszystkimi historiami, wszystkimi niuansami. Może zastanawiasz się, a co jeśli nie sprostam oczekiwaniom? A co jeśli nie będę tym, kogo ona sobie wyobraża? Prawda jest taka, że te wątpliwości są naturalne. Wszyscy boimy się rozczarować, nie być wystarczającymi. Ale musisz zrozumieć, że ona nie szuka doskonałości, szuka połączenia. A połączenie nie wynika z bycia doskonałym. Połączenie wynika z bycia autentycznym. Pamiętaj, ona nie zaczęła myśleć o tobie z powodu tego, kim próbowałeś być. Zaczęła myśleć o tobie z powodu tego, kim jesteś. To samo w sobie jest już największym dowodem, że jesteś wystarczający, że masz coś unikalnego do zaoferowania, coś, co tylko ty możesz przynieść do tej historii. A teraz chodzi o podjęcie decyzji. Nie pochopnej, lecz świadomej decyzji. Czy chcesz odkryć, co to oznacza? Chcesz zobaczyć, dokąd może zaprowadzić to połączenie? Bo jeśli tak, wiedz, że czeka na was świat pełen możliwości. Świat pełen momentów, które mogą przynieść radość, naukę, rozwój. Oczywiście będą wyzwania. Każda relacja, każde prawdziwe połączenie niesie ze sobą swoje własne wyzwania, ale przynosi też nagrody. A te nagrody nie dotyczą tylko szczęścia czy komfortu. Dotyczą wzajemnego wzrostu, nauki patrzenia na świat przez oczy innej osoby, odkrywania części siebie, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. W końcu wszyscy tego szukamy, prawda? Połączeń, które nas wyzwają, inspirują, sprawiają, że rośniemy. Połączeń, które przypominają nam, co to znaczy być człowiekiem. Ze wszystkimi jego złożonościami, ze wszystkimi jego pięknościami. Ona jest już na to gotowa. Jest gotowa zaryzykować, stawić czoła niepewnościom, ponieważ wierzy, że jesteś tego wart. Teraz wybór należy do ciebie. Czy jesteś gotowy odkryć, co ta więź może przynieść do twojego życia? Bo jeśli jesteś, wiedz, że coś niesamowitego może na ciebie czekać. I być może, tylko może, to wszystko zmieni. Nie tylko dla niej, ale także dla ciebie. Teraz jesteś tutaj, w centrum tej możliwości.
I co najciekawsze, choć wszystko to zaczęło się subtelnie, niemal niezauważalnie, to intensywność, jaką to osiągnęło, jest już niemożliwa do zignorowania. Nie dla niej, prawdopodobnie również nie dla ciebie. Bo nawet jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś, coś w tobie także się zmienia. Więzi tego rodzaju mają szczególny sposób na to, by na nas wpływać. Czasami zaczynamy dostrzegać zmiany w tym, co wcześniej wydawało się rutyną. Zwykłe chwile zaczynają nabierać nowego ładunku emocjonalnego, nowego znaczenia. To tak, jakby każda myśl, każdy gest były teraz związane z czymś większym. Pytanie teraz brzmi, czy jesteś gotowy zanurzyć się w to? Nie powierzchownie, ale naprawdę, z otwartym sercem i gotowością, by odkryć, jak daleko ta więź może sięgnąć? Ona już jest w tym miejscu oddania, choć ostrożnie. Nie chcę wkraczać w twoją przestrzeń, ani tworzyć nierealnych oczekiwań. Ale nie można zaprzeczyć. Wpływ, jaki wywarłeś na jej życie, jest głęboki, a jedyną rzeczą, której teraz pragnie, jest zrozumienie, czy to może być wzajemne. To nie kwestia presji, ale jasności, ponieważ gdy takie uczucia się wyłaniają, pragnienie wzajemności jest naturalne. A wiesz co? Wzajemność nie oznacza, że musisz odpowiadać w taki sam sposób. Nie oznacza, że musisz być na tym samym etapie emocjonalnym, co ona. Oznacza to tylko, że jesteś gotów eksplorować, otworzyć się na nieznane, dać szansę temu, co rozwija się przed tobą. Bo w końcu o to właśnie chodzi. Dać szansę czemuś, co ma potencjał, by być niezwykłym. Ale musisz być szczery wobec siebie. Musisz zapytać, czy jestem gotów pozwolić temu rosnąć? Czy jestem gotów przyjąć tę możliwość nawiązania relacji, nawet wiedząc, że może przynieść wyzwania razem z nagrodami? Bo tak, istnieją ryzyka. Każda prawdziwa relacja wiąże się z ryzykiem. Ryzykiem pokazania swojej wrażliwości, niespełnienia oczekiwań, a nawet odkrycia części siebie, których wolałbyś nie konfrontować. Ale jest też piękno. Jest piękno w byciu dostrzeganym, w byciu zrozumianym, we wspólnym dzieleniu kawałków siebie z kimś, kto naprawdę dba. Jest piękno w samym fakcie pozwolenia komuś innemu wejść do twojego świata. Nie po to, aby go zmieniać, ale by kroczyć u boku, dodać coś nowego i niespodziewanego. Ona już myśli o tym, jak wyglądałaby ta podróż. Jak to byłoby odkrywać twoje niuanse, twoje marzenia, twoje lęki. Nie dlatego, że chce nimi kontrolować, ale dlatego, że chce je zrozumieć. Bo w głębi duszy czuje, że w tobie jest coś wyjątkowego, coś, co można dzielić w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyła. I w pewnym sensie może ty też to czujesz. Może zdałeś sobie sprawę, że ta więź, choć nieoczekiwana, ma pozytywny wpływ.
Może sprawia, że zadajesz sobie pytania o części swojego życia, które wcześniej wydawały się stabilne lub nietykalne. Może wydobywa na powierzchnię pragnienia, które przechowywałeś tak długo, że prawie zapomniałeś, że istnieją. Bo na tym polegają prawdziwe więzi. Przypominają nam o tym, co jest istotne, co naprawdę się liczy. A tak, to może być przerażające. Idea otwarcia serca przed kimś, wystawienia się, pozwolenia, aby ktoś zobaczył te części ciebie, które nie zawsze są łatwe do pokazania, może wydawać się ryzykowna. Ale pomyśl o tym. To, co możesz zyskać, jest o wiele większe niż jakikolwiek strach, który możesz odczuwać. To, co jest tutaj w grze, to nie tylko szansa na połączenie się z nią, ale na ponowne połączenie się z samym sobą. Ponieważ pozwalając komuś wejść w taki sposób do swojego życia, nie tylko akceptujesz jej obecność. Akceptujesz wyzwanie zmiany, wzrostu, stania się wersją siebie, której może nigdy wcześniej byś nie zbadał. I ta zmiana nie musi być wielka ani dramatyczna. Może być subtelna, ale nadal głęboko znacząca. Więc co z tym zrobisz? Ponieważ to ostatecznie twój wybór. Możesz zdecydować, że nie jesteś gotowy i to też jest ważne. Ale jeśli czujesz, nawet nieśmiało, że jest tu coś, co warto zbadać, to może nadszedł czas, aby wykonać następny krok. Prostym, ale pełnym znaczenia krokiem. Zrobić miejsce na nieoczekiwane, nieznane, niezwykłe. Ona jest gotowa iść u twojego boku. Nie ma znaczenia tempo, nie ma znaczenia wyzwania. To, co dla niej ważne, to autentyczność. Wiedzieć, że jesteś obecny, że jesteś otwarty, że jesteś gotów spróbować. Ponieważ ostatecznie to to, co czyni każde połączenie prawdziwym. Zaangażowanie, by być obecnym, by być prawdziwym, by być sobą. I teraz jesteś tutaj, przed wyborem. Wyborem, który może wydawać się mały, ale ma moc zmiany wszystkiego. Ponieważ czasami największe przemiany zaczynają się od najmniejszych gestów. Tak, spróbujmy, jestem tutaj. I od tego momentu wszystko może się zdarzyć. Pytanie, które pozostaje, jest proste. Czy jesteś gotów zobaczyć, jak daleko to może się posunąć? Ponieważ jeśli tak, wiedz, że to, co nadchodzi, może być większe niż cokolwiek, co sobie wyobrażałeś. A może, tylko może jest to dokładnie to, na co czekałeś, nawet nie wiedząc o tym.